Jakie znasz rodzaje komunikacji stosowane w organizacjach? Wymień i scharakteryzuj. Rodzaje komunikacji w firmie. Pionową, w dół i w górę. Poziomą, ukośną. Komunikacja pionowa dotyczy przepływu informacji między zwierzchnikiem i podwładnymi. Komunikacja pozioma obowiązuje w przypadku osób na tym samym stanowisku, na przykład między przełożonymi czy między pracownikami. Z kolei komunikacja ukośna dotyczy pracowników czy przełożonych, którzy są co prawda na tym samym poziomie, jednak pełnią zupełnie różne stanowiska. Komunikacja w górę to, najkrócej mówiąc, komunikacja pracowników z przełożonymi. Nie chodzi tutaj tylko o relacje pracownik, szef, lecz także kierownik, szef, menadżer, szef, menadżer, pracownik i tak dalej. Komunikacja w górę to najczęściej po prostu raportowanie, czyli przekazanie sprawozdania z wykonywania naszych obowiązków. Tego rodzaju relacje zdaje większość pracowników i jest to dla nich codzienność. Z pewnością każdy z nas chociaż raz musiał wykonać raport ze swoich działań. Jednak ten kierunek komunikacji to nie tylko dane i sprawozdania, lecz także na przykład prośby kierowane do szefa, kiedy prosimy go o coś, co pomoże nam w wykonywaniu zadania, czy chcemy przekazać mu rozwiązanie problemu, na które wpadliśmy. Jeśli przekazujemy szefowi nasze raporty, chcemy opowiedzieć o naszym pomyśle czy prośbie, powinniśmy się do tego odpowiednio przygotować, aby komunikacja była sprawna. Z kolei szef powinien nas wysłuchać, spróbować zrozumieć i przedstawić swoje uwagi oraz argumenty. Niezbędna w tym rodzaju komunikacji będzie umiejętności empatii, udzielanie informacji zwrotnej czy potwierdzenie dostarczenia informacji. Komunikacja w dół również dotyczy przełożonego i pracownika, tym razem jednak płynie w odwrotną stronę do uprzednio przedstawionej. Jest to więc najczęściej przekazanie przez przełożonego zadania pracownikowi, wszelkiego rodzaju informacja zwrotna, ocena pracy, rozmowy o problemach, motywacja pracowników czy pouczenia. Komunikacja w dół to także przyjmowanie przez szefa sprawozdań, czy też zapoznawanie się z problemami i pomysłami pracownika. Aby komunikacja w dół była skuteczna, szef musi wykazać się umiejętnościami dobrego słuchacza, zapoznać się z tym, co mówi druga strona i zrozumieć i przekazać swoje wnioski. Komunikacja pozioma występuje między pracownikami na tym samym stanowisku, podwładnymi, z tymi samymi uprawnieniami, czy między szefostwem. W tym przypadku głównie chodzi o podział zadań, ustalenie sposobu rozliczania się z nich oraz ustalenie jednolitego sposobu komunikacji.
Aby komunikacja pozioma była skuteczna, ważna jest współpraca, dobra atmosfera, umiejętność słuchania, wyrażania swoich opinii, wzajemna motywacja do pracy i umiejętność przekonywania innych do swojego zdania. Komunikacja ukośna jest porównywana do poziomej, ponieważ polega właściwie na tym samym, jednak z tą różnicą, że nie odbywa się ona między osobami na tym samym stanowisku. Na przykład będzie to komunikacja pracowników, jednak pełniących zupełnie odmienne funkcje czy przełożonych w dwóch przedsiębiorstwach. Ten rodzaj komunikacji występuje najczęściej tylko wtedy, kiedy informacje muszą zostać szybko i skutecznie przekazane. Właściwie w każdej firmie możemy spotkać wszystkie rodzaje komunikacji wymienione powyżej. Dzięki świadomości ich istnienia możemy pracować nad poziomem przepływu informacji w firmie.